Pawie pióra i Białowieża. Jest połączenie. Jest w ogóle dużo głębsze połączenie. Zacznijmy od tego.
A to są pióra z Dziedzinki.
To moja mama, która przypomina o tej historii, którą dzisiaj opowiemy, ale trzeba sobie wyobrazić to, jak siedzimy we trzy. Trzy kobiety. Alina Kumer, która do nas przyjechała w odwiedziny, moja mama i ja. Siedzimy sobie w dużym pokoju, pijemy sobie kawkę, podnoszę głowę, a tam na szafie od wielu, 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 wielu lat, w tym starym, stuletnim zresztą domu, stoją sobie pawie pióra w bukiecie, w takim równie starym wazonie. Stoją zakurzone, wyliniałe pawie pióra. No i patrząc sobie na ten postrzępiony wiecheć, pomyślałam, że ci turyści, którzy ciągną w stronę Dziedzinki ciągle jeszcze, zobaczą bramę zamkniętą i nie zobaczą nic więcej i nie poczują tego klimatu i nie będą wiedzieli, co tam było, bo bardzo, bardzo, bardzo nie ma tego, co było. I naprawdę ta dziedzinka nie przypomina tamtej dziedzinki. Tamtej, po której podwórku chodziły kury, osioł, dzik, co tam akurat było, rozmaite zwierzaki, było bardzo dużo zieleni, bardzo dużo ruchu i życia. Tego tutaj nie ma. Ale dosyć istotne jest też to połączenie, które było między Dziedzinką, a w zasadzie Simoną, Simoną Kossak, a Krakowem. Bo tutaj kluczowe są te pawie pióra. Ale zanim dojdziemy do tej historii, to pierwszą impresję zapoda Alina.
To taki znak dostałam w swoim życiu, jako młoda dziewczyna już, dziewiętnastoletnia, że mam promować radość właśnie i się dużo śmiać chyba. <laughs> Jak najwięcej. No i właśnie z tatem po rynku głównym w Krakowie. I taki pan, co sprzedawał kiedyś takie pawie pióra. No i nagle słyszę, jak on mi woła, nie? I najpierw myślałam, że w ogóle nie do mnie, nie? I tak, dziewczyno, dziewczyno, <laughs> chodź tutaj. Ja w ogóle tak odwróciłam się, ale no oczywiście, że to nie do mnie, nie? Natomiast on wyraźnie w moim kierunku. W końcu złapał pęk pawich piór, podbiegł do mnie z tymi pawimi piórami i tak mówi: dziewczyno, to za twój cudowny uśmiech. <laughs> Dla ciebie.
Swoją drogą, jaki to elegancki prezent i jaki szczególny. Ale powróćmy do wątku białowiesko-krakowskiego. Pawie pióra to bardzo ważny krakowski element i Simona naprawdę była niezwykle krakowska. Ci, którzy twierdzą, że była taka bardzo, bardzo puszczańska, to muszą podzielić To wyobrażenie na i Kraków, i Puszczę jednocześnie. W ogóle pawie pióra w Krakowie wiążą się ze strojem krakowskim. To jest takie oczywiste, taki folklor nasz, zresztą narodowy, ale też znak prestiżu, młodości, takiej zadziorności, patriotycznej tożsamości. To było ważne, bo one niosą w sobie jako symbol taką ogólnoeuropejską symbolikę i pychy, i piękna, i nieśmiertelności. I uwaga, to jest ciekawe, wszystko widzącego oka. No i na poziomie filozoficznym budują taką ciekawą oś pomiędzy pychą a próżnością, ideą czuwającej świadomości, między odnową i duchowym przebudzeniem. Ale tutaj, kiedy podniosłam głowę, nie poczułam tego wszystkiego. Tutaj jest historia o pieniądzach, o pawiach na Dziedzince i o życiu, które tu kiedyś było. O kobietach z kiedyś, które sobie radziły, bo niektórzy się zastanawiają, jak to w ogóle było, jak to Simona funkcjonowała na Dziedzince, jak w ogóle niektórzy ludzie funkcjonują gdzieś na obrzeżach świata. No znajdują sobie po prostu patenty, tak jak i dzisiaj, na zdobywanie dodatkowych funduszy. A to było tak.
A jaka jest historia z tymi pawimi piórami, które mamy w domu?
A to są pióra z Dziedzinki. Mam takich przyjaciół już, niestety, którzy już odeszli, Simona Kossak i Leszek Wilczek. Oni mieszkali w takiej dziedzince, w takiej leśniczówce w środku Puszczy Białowieskiej i hodowali pawie. Pawie były śliczne, tylko strasznie głośne, bo to jest zwierząt, które jest bardzo krzykliwe.
One krzyczą, no.
Tak, tak, tak. No ale sobie mieszkały tam, mieszkały na takim drzewie na środku podwórka, mieszkały na, na gałęziach wysokich, a w ciągu dnia łaziły sobie po, po tym. No i myśmy tak, ponieważ te pióra były sprzedawane potem, był zarobek. No więc my przyjaciele mieliśmy taki przywilej, że jak się przychodziło, to to, co leżało na ziemi, to można było sobie wziąć. No i ja sobie za każdym razem, kiedy tam byłam, to te pióra po jedno, dwa brałam i one w tej chwili stoją w domu na, na górze, na szafie, w takim dużym glinianym dzbanie i bardzo ładnie wyglądają, tylko mają już strasznie dużo lat.
Właśnie, ile one mają lat?
No ze trzydzieści najmniej.
Najmniej, jak nie więcej.
Najmniej. No. Także trzeba będzie z nimi niestety zrobić porządek, bo to jest też piękny zbieracz kurzu.
Tak, one nie wyglądają teraz tak świeżutko. A w tamtych latach Simona sobie dorabiała piórami? Jak, jakie to mogły być koszty, jak to pamiętacie? Nie wiem, ale jak...
Ona sprzedawała właśnie do Krakowa.
One były właśnie takie dosyć drogie i ja nie pamię-, nie, nie potrafię w tej chwili powiedzieć, ale jeszcze wcześniej, jak kiedyś tak po prostu go zapytałam któregoś razu, to po prostu były drogie.
Do Krakowa.
To była jakaś taka cena
Drogie. To były drogie, drogie rzeczy, tak. Także te
Ekskluzywne.
ekskluzywna.
ekskluzywne, tak.
No dobra, na urodzie trochę straciły te nasze pióra, ale historia wciąż w nich jest.
Historia w nich jest, tak. Także one ciągle.
A co się stało z pawiami, kiedy już tam nikt nie myślał?
Sprzedał Leszek, przyjechał jakiś pan, który chciał kupić i od niego te pawie kupił.
Tyle, ile się dało wyłapać, bo ja pamiętam, że tam została jakaś grupka takich zdziczałych pawi, które nie dały się przenieść.
Tak. No właśnie, cały właśnie problem w tym, w tym był, że Dziedzinka stoi tuż koło rezerwatu ścisłego Białowieskiego Parku Narodowego i tak na dobrą sprawę te wrzaski tych pawi były zupełnie nietypowe, więc, <laughs> więc dla, jeżeli to miał być naturalny zakątek w puszczy, to te pawie ten naturalny zakątek raczej źle, tak, źle traktowały. Także myśmy się tam śmieli, że, że tutaj kilka takich osób, które bardzo dbały o to, żeby właśnie do tego parku, broń Boże, nic nie przynosić w ogóle, to miały do pretensje do Leszka Wilczka, że a to pawie, a to piękne rośliny. On miał ręce do roślin, tak zwane zielone ręce, czyli pięknie mu rosły rośliny. Miał ogromny, piękny ogród, ogromny, piękny ogród. Nigdy nie widziałam takiego ogrodu jak tam. I także był, Leszek koło niego chodził, bardzo o niego dbał, ale miał tam różne kwiaty egzotyczne też.
Egzotyczne, ja pamiętam, tam były zakąteczki, tam były jakieś oczka takie wodne.
No. Oczko wodne było, tak, i taka fontanna była otoczona takimi kamieniami, bardzo były ładne rzeczy. No ale niestety to też wymagało pilnowania tych, tych roślinek. Ja teraz jak opisuję te roślinki, które do tej mojej gazetki wysyłam, to zawsze mówię, że to są, są takie, które są, nie są niebezpieczne, nie, nie, nie uciekają z ogrodu, ale są też takie, które uciekają. One wtedy idą do, z nasionkami gdzieś i gdzieś tam rosną. Z takim problemem przecież jest ta, ta nawłoć już, które w tej chwili nam zupełnie zarosły, różne miejsca naturalne.
Mhm.
Ta nawłoć, która tak, no to
No tak, no tak. No dobra, ale historia była o pawich piórach i ona będzie o pawich piórach.
Tajemniczy ogród Leszka Wilczka. No to jest coś, o czym nie da się opowiedzieć, to trzeba było zobaczyć tę egzotykę w środku puszczy na tle gęstego lasu tuż przy rezerwacie. Może kiedyś wyjdzie jakaś książka na ten temat, bo wiem, że są zdjęcia, które Leszek robił. Są filmy, no ale to przy okazji. Tymczasem powróćmy jeszcze na moment do pawich piór. Pawie pióra w latach osiemdziesiątych były zdecydowanie towarem raczej luksusowym, niszowym. No i kupowało się do strojów ludowych, do dekoracji, do rękodzieła. Sprzedawano je w specjalnych sklepach, w Cepeli, która powoli zanika. To był niesamowity element P R L-owskiej rzeczywistości spod lady. Czasem szły takie piękne pawie pióra. A biorąc pod uwagę siłę nabywczą w późnym P R L-u i fakt, że pojedyncze naturalne pióro wciąż kosztuje dobrych kilka złotych, to jasnym jest, że w latach osiemdziesiątych to pióro to była równowartość kilku, kilkunastu ówczesnych złotych, więc no, nie, nie mam na to dokumentów i dowodów, ale to była spora suma. Kiedy spoglądam na te pawie pióra, które zresztą trzeba będzie wyrzucić najzwyczajniej w świecie, bo one już tutaj <laughs> nie wyglądają I nie robią tego splendoru, do którego zostały przeznaczone, bo i historycznie, i ikonograficznie pawie pióra to splendor, to element, który mówi o bogactwie, to element, który przyozdabiał sztukę dworską, który pojawiał się w heraldyce, sygnalizował wysoką rangę i dumę. No i w polskiej wyobraźni historycznej to na hełmach rycerzy było, w bitwie pod Grunwaldem Matejki, gdzie wiązki pawich piór ozdabiały hełmy krzyżaków, tych niedobrych, z pawimi piórami. Ha! Emblemat ich wyniosłości. A poza tym jeszcze oczywiście to jest nostalgiczny rekwizyt, jeżeli myślimy o Krakowie, jeżeli myślimy o odchodzącym pokoleniu, które kultywowało tradycyjny strój, tradycyjny obyczaj i taki ślad pamięci po dawnej rzeczywistości. W tradycjach religijnych i filozoficznych paw, a więc też jego pióra, to jest nieśmiertelność, to jest oko świadomości. I w wielu ujęciach duchowych także to oko to był symbol portalu, który przeprowadza do wyższej świadomości, a samo pióro było uważane za talizman ochrony. Pochłaniał energię, tę nie najlepszą, sprzyjał intuicji, czystości, przebudzeniu duchowemu, ale jeżeli weźmiemy pawie pióro takie prawdziwe i będziemy na nie patrzeć pod słońce, pod światło, jak ono się mieni, jakie jest fascynujące, to naprawdę w trans można wpaść, wgapiając się w pawie pióro. Takie niezakurzone oczywiście. Istnieje też powiedzenie pyszny jak paw, albo ktoś się pyszni jak paw i to nie jest jakaś taka fajna cecha. Filozofia moralna tu się kłania. Ale pawie pióra, jeżeli połączymy to z Białowieżą, to one miały zdecydowanie krakowski etnograficzny wydźwięk biograficzny. I nie należało do żadnej głębokiej filozofii, tylko do sztuki przetrwania w późnym P R L u.
A ja jeszcze mogę coś dodać? Bo ja chciałam powiedzieć, że ja również mam jeszcze te pawie pióra. Te krakowskie, co prawda już niewiele, bo to był wtedy pęk, jak on mi ten po prostu z tymi pawimi piórami do mnie podbiegł.
A ile, ile one mają lat? Ale mniej więcej w którym to roku by było? Bo jestem ciekawa, jak to historycznie, wiesz, mniej więcej.
No ja miałam dziewiętnaście lat, teraz mam sześćdziesiąt trzy, no to <laughs> to ho, ho, ho. I trzy, cztery sztuki jeszcze z tej właśnie krakowskiej, właśnie z tego, z tego bukietu są. To taka fajna historia moja osobista.
Kobiety z kiedyś pokazują różne ciekawe detale, o których zapominamy, a na które warto zwracać uwagę. A te białowieskie historie prowadzą czasami w różne dziwne zakamarki. A przy okazji w tych zakamarkach można przysiąść, wysączyć kawę, można postawić kawę autorce. Link w opisie. Dziękuję. Miłka Malzahn.